Witajcie kochani, dziś już piątek wieczór. Rozładowałem busa dopiero dzisiaj. Wczoraj wywiozłem złom, więc pokażę wam, co ostatnio dostałem od dwóch klientów, czyli dzięki mocy Facebooka. Zobaczcie, od jednej klientki dostałem aż 2, 4, 6, 8, 9, 9 telefonów i tu chyba jakiś do mierzenia cukru albo coś w tym stylu. Stary komputer, no już tam gdzieś tam zdekompletowany. Brakuje już na pewno procesora, ale jeszcze i tak coś z tego wyciągniemy, na czym będzie można zarobić. Stary odkurzacz, już gotowy silnik, jakiś stary, aluminium już konkretnie utlenione. W sumie 4 patelnie, jedną już odzyskałem. Jedną pralkę, jedną suszarkę, a to już decyzja, zobaczymy, czy będę rozbierał, czy nie, zobaczymy, czy w ogóle jest miedź w silnikach. I stary telewizor. Resztę wywiozłem na złom, dokładnie 284 kg złomu wczoraj wywiozłem po 60 groszy. I to wszystko dostałem od dwóch pań, 7 km ode mnie, które znalazły moje ogłoszenie na Facebooku. Jak widzicie, można dostać pełno rzeczy, na których można zarobić. Trzeba tylko chcieć tak naprawdę. Dzisiaj niestety rozbierał nie będę, bo za chwilę czeka mnie kolejna nocka. Przepraszam za to, że mnie ostatnio na live'ach nie było, ale przez te śniegi, jakie mieliśmy, byłem na akcjach pożarniczych, czy pożarniczych, bardziej usuwania skutków tego śniegu i tak dalej, dlatego mnie też nie było, ale będzie na pewno fajny odcinek porównania silniczka jakiegoś. Tu mamy jeden, tu mam drugi. Zobaczymy, kończy się miesiąc zainteresowania moimi transformatorami z mikrofalek, więc pewnie też je rozbiorę. Zobaczymy, ile będzie tam miedziuchy. W sumie będzie fajne porównanie, bo jest 700 W, 800 W i 900 W. Zobaczymy, w której będzie więcej miedzi i czy w ogóle będzie mieć. A co do tej pralki i suszarki, to tak jak mówię, podejmę decyzję, czy będzie w ogóle rozbiórka, sprawdzimy, czy jest miedziucha, czy nie. A jak nie, to po prostu sprzedam je w całości, bo mam w planach wynajęcie magazynu na takie właśnie duże rzeczy jak lodówki i tak dalej, żeby sprzedawać to po prostu w całości. A mam jeszcze w kartoniku stary pochłaniacz wilgoci z kuchni. Też pójdzie do rozbiórki, bo nie ma na to chętnych. Tu mam tą patelnię, którą uzyskałem ostatnio, bo tak wrzuciłem po prostu na szybko, żeby trochę porządku zrobić. Co jeszcze się fajnego okazało, widzicie, nie pomyślałem, żeby sprawdzić, ale miałem fajny komentarz od widza. Obciążnik z pralki też żeliwny. Także dochodzi nam do tamtego wyniku, kurczę, dobre 10 kilo złomu żeliwnego. Więc na pewno jeszcze 7 zł więcej, więc na pewno grubo ponad stówkę dała tamta jedna stara pralka. Te na pewno tyle nie dadzą, bo tutaj pralka z suszarką nawet nie ważą tyle tak razem, co ważyła sama tamta jedna pralka Polara.
Złom wywiozłem cały, bo nie miałem już tutaj miejsca. A tak naprawdę mam jeszcze pełno miedzi, tych różnych kolorków, ale to sobie pomału zbieram. Jutro zrobię jakiś odcinek rozbiórki i na pewno będę chciał rozebrać ten komputer, bo to jest, wiecie, szybka rozbiórka, patelnię tak samo, odkręcamy jedną śrubkę i mamy gotowe aluminium. Odkurzacz jest z kablem, więc też będę chciał go rozebrać, zobaczymy, czy będzie w silniczku miedź. I w sumie możemy zrobić takie podsumowanie, jak będziecie chcieli, pomyślcie o tym. Jeśli jesteście za, możecie w komentarzu pisać. Byśmy zrobili odcinek z rozbiórki trzech silników. Silnik to jest chyba jakiejś pralki, jak się nie mylę, albo jakiś... Nie, nie, kurczę, to nie jest od pralki. To jest alternator samochodowy, widzicie, kurczę. Wczoraj tak patrzał z daleka, nie widziałem, a to jest alternator, więc możemy rozbierać pierwszy alternator na kanale. Do tego porównamy sobie, ile da nam silnik miedzi z odkurzacza i silnik z tamtego silniczka z zmywarki, który wyciągnąłem przedwczoraj. Zobaczymy. Sreberko też mam już tutaj naszykowane do odpalenia, a to sobie odpalę, jak będzie tego więcej. Zobaczcie, takie duże grochy były tak naprawdę w tej pralce, którą rozbierałem Polara, a bardzo dużo było takich niestety tylko wypukłych i pomiedzianych, miedzianych posrebrzanych, więc tego wiadomo nie rozbierałem, tylko trafiło to u mnie bezpośrednio do mosiądzu. Znajdziemy, o, znajdziemy. Są takie, o, duże, fajne i tu akurat jest cały styk, więc gdzieś to ominąłem. O, więc będzie można go odpalić, ale większość to niestety były tylko jakieś tam wypuklenia, więc a nie będę wam już w głowie zawracał, nie będę przebierał tutaj tego już przy was, ale większość takie było. Takie dostałem pojemniczek, chyba od loda. Tak, lody. W nich właśnie były te telefony, które widzieliście wcześniej. A pojemniczek, a popękany. To nie, to pójdzie do plastiku. I to, jakbyście widzieli, dzisiaj wszystko w odcinku. Nie będzie dzisiaj szału, nie będę nic rozbierał. Nie mam na to czasu, bo muszę się wziąć za inną pracę. Mam pracę z warzywami. Jutro jest dość dużo sprzedaży warzyw, więc muszę je naszykować. Więc dzisiaj tylko tyle. Żadnej rozbiórki dzisiaj nie będzie, tylko takie krótkie podsumowanie tego, co przywiozłem w tym tygodniu na rozbiórkę. Do usłyszonka, cześć.